Witajcie wszyscy, z tej strony DarkAngel i jest to kolejny odcinek Mroczno Anielskich Spojrzeń na Gry. I myślę, że skoro widzicie grę, którą teraz ogólnie, w którą teraz ogólnie gram, to myślę, że zdajecie sobie sprawę z tego, co tym razem będę opisywał. G T A trzy. Pierwsza część G T A, która pojawiła się w grafice trzy D, no i również wprowadziła tryb trzeciej osoby. A nie tryb właśnie z góry, jak to było w pierwszych dwóch częściach G T A. Gra ogólnie bardzo przełomowa, ponieważ można by rzec, że zapoc-, zapoczątkowała ona, y, początki czegoś nowego, jeśli chodzi o gry gangsterskie. Razem z Driverem, no były to, można by rzec, że pierwsze gry tego typu. Pierwsze takie najbardziej rozpoznawalne gry. G T A trzy wyszło na światło dzienne dwudziestego pierwszego października roku dwa tysiące pierwszego, zaś na P C-ty ujrzało swoje światło dzienne w dwa tysiące drugim roku, bodajże chyba, e, dwudziestego trzeciego czerwca, o ile nic nie pokręciłem. E, Wydawcami tej gry są oczywiście Rockstar Games, e, również z producentami, to wiadomo, są Rockstar. No i teraz tak, grafika. Jaka jest grafika? No grafika można by rzec, że trzyma oczywiście klimat tej gry, ja myślę, że tutaj nie ma za bardzo sensu czegokolwiek zmieniać. Jeśli chodzi o grafikę, wiadomo, no powstały te remastery, które okazały się jednym wielk-, jedną wielką porażką i generalnie nie powinny one kiedykolwiek powstać. Na szczęście oryginalna część G T A trzy jest, no wiadomo, z oczywistych racji o wiele, o wiele lepsza, ale grafika moim zdaniem dalej trzyma dobry poziom, jak na ten rok, e, w którym ta gra została wydana. Myślę, że nie ma tutaj za bardzo sensu zmieniać czegokolwiek, mi osobiście ta grafika nie przeszkadza. Jest ta grafika dobra. Audio. Powiem tak szczerze, muzyka naprawdę jest w tej grze przepiękna, co prawda wiadomo, nie aż tak piękna jak w G T A Vice City, ale niektóre starki naprawdę bardzo wpadają, e, w ucho, chociażby legendarny Push to the, the Limit albo She's on Fire z, e, radiostacji Flashback F M. Jest, znajdzie się tam parę innych naprawdę dobrych piosenek w tej grze, więc ogólnie jest czego szukać, tylko wiadomo, no to wszystko jest na prawach jakiejś tam, no, licencji, e, to są prawa autorskie i te sprawy, więc no youtuberzy, jeśli chcą zarabiać, no to muszą to niestety tą muzykę wyciszać. Ja z kolei nie zamierzam tego robić, bo nie zarabiam na moich filmach i generalnie na prawa autorskie mam wyjebane tak długo, dopóki, e, nie dadzą mi jakiegoś, e, strajku czy coś na nagrywanie. To na chwilę obecną jest okej, e, nic mi nie grozi, więc nie muszę się, e, takimi rzeczami jak prawa autorskie za muzykę na chwilę obecną zajmować. No i pozostaje nam kwestia tego, jakie jest A I. A I naprawdę potrafi w tej grze dać kość. E, misje ogólnie w tej grze są dość trudne i e, z A I naprawdę tutaj różne pojebane rzeczy potrafią się dziać. Twierdziłbym naprawdę, że G T A trzy jest najtrudniejszą częścią G T A z tych właśnie części trzy D, również, e, licząc G T A cztery, G T A pięć, które są już z kolei częściami G T A w H D właśnie. No i pozostaje kwestia grywalności, powiem tak szczerze, ludzie ogólnie są tak wielce zarajani, e, zajarani G T A trzy, to jest taki wielce zajebiste G T A, a ja sobie oczywiście zdaję sprawę dlaczego. To jest jedna z pierwszych gier, która po-, można by rzec, że zapoczątkowała coś nowego, jeśli chodzi o gry gang-, gangsterskie. Tyle, że jest niestety tutaj właśnie pojawia się niestety z moich ust Mi aż tak bardzo G T A trzy nie przypadło do gustu jak chociażby G T A Vice City albo już tym bardziej G T A San Andreas. Dlaczego? Ponieważ jeśli mam być szczery, G T A trzy z mojej perspektywy jest dla mnie trochę, trochę nudne. Fabuła w tej grze... No główny bohater to jest niejaki Claude i y, cała jego osobowość właściwie polega na tym, właściwie to on nie ma osobowości za bardzo. I wszystko, co on robi właściwie, polega na tym, że on razem ze swoją dziewczyną Kataliną napadają na taki bank, lecz Claude zostaje przez Katalinę zdradzony oraz postrzelony, no i Claude ogólnie chce się zemścić na Katalinie i na tym polega fabuła G T A trzy, że Claude będzie chciał dorwać Katalinie w akcie zemsty, ale jeszcze poznajemy dość sporo innych wątków i pracujemy dla przeróżnych pracodawców, pracujemy dla mafii Leon, pracujemy dla e, Jakuzy, e, pracujemy dla przeróżnych e, gangów, e, żeby ogólnie Claude sobie dorobił na życie, no i też e, koniec końców konfrontujemy się z Kataliną i ją zabijamy. I właściwie można by rzec, na tym polega e, cała fabuła G T A trzy. Nie ma tutaj za bardzo e, jakiejkolwiek właściwie głębokiej historii, jeśli chodzi o Claude'a. Claude to jest po prostu, można by rzec, że e, co tu dużo mówić, psychopata na zlecenie, który, który bierze sobie byle jakie zlecenie i e, byle kogo on zabije, e, wbrew temu na przykład jaka ta osoba jest. No też Claude nie ma za bardzo jakichkolwiek problemów z tym, e, żeby zdradzić kogoś, e, żeby dopaść swojego celu. Nigdy on się w grze nie odzywa, nie, nie słyszymy jakiegokolwiek dialogu od Claude'a. Jeśli mam być jest to dla mnie taki straszny, straszny kurde minus, że Claude praktycznie się faktycznie no, za bardzo w tej grze nie odzywa. Jest to moim zdaniem taki irytujący trochę, odbiera tutaj postaci e, jakiekolwiek barwy, jakie, jakąkolwiek osobowość tutaj postaci odbiera. E, z tego co słyszałem, Rockstar tłumaczył się w ten sposób, że robiąc takiego Claude'a, oni myśleli, że my się bardziej wczujemy w tą postać, co jest wręcz absurdalnym argumentem. Jak ja mam się wczuć w osobnika, y, który nic nie mówi i kompletnie nie ma jakiejkolwiek osobowości? Dla mnie to jest po prostu głupie. Y, głupie to, to jest takie gadanie, że powstają postacie y, niemowy, żebyśmy się mogli w te postacie jakoś bardziej wczuć, co jest moim zdaniem fałszem. I no przynajmniej z mojej perspektywy nie ma jakiejkolwiek mowy o wczuciu się w taką postać. Lecz żeby nie było, taki Claude i tak dla mnie jest lepszą postacią e, niż Max, ze względu na to, że no Claude jednak wykonuje te zlecenia, które e, są ryzykowne, no i faktycznie z nim powiedzmy je, jest jakaś akcja. Wiem, jak to dziwnie brzmi, że Claude lepszy od Max, Claude, który nic nie mówi, ale po prostu Max dla mnie jest do tego stopnia beznadziejną postacią, razem z Alex, razem z Steve, że no nawet taki Claude jest lepszy, no ale... No ale trochę upokarzające jest jednak to, że główny bohater G T A wypada gorzej od takich Wings chociażby. Jakbym miał serio ocenić Claude'a, porównać go do Wings, no to kurwa... Oczywiste jest to, że każda z nich jest lepsza. Tak samo Lloyd Rock, Mensei, no każda postać, postać tego, z tych, z tych typów właśnie bajek, tak? No, porównuję oczywiście to do siebie, ktoś by mógł uznać, że to jest głupie za porównuję tutaj teraz, no, bajki do G T A trzy, a właściwie to porównuję bohaterki z bajek do Claude'a, który, który jest głównym bohaterem G T A, no ale kurde, jeśli ja zauważam coś takiego, że postać praktycznie jest beznadziejna, jest beznadziejnie napisana, no to No to porównuję tą postać do tego, tej, do, do właśnie postaci z bajek, tego typu właśnie, no bo uważam, że gry powinny mieć lepsze postacie, tak? Gry powinny się lepiej prezentować pod względem postaci, a tutaj, tutaj tymczasem taki Claude wypada o wiele, o wiele gorzej od Wings. Yy, wypada gorzej od takiej Muzea, nie wspomnę już nawet o Layli, bo to jest już w ogóle przepaść. Yy. W każdym razie, Claude niestety za bardzo praktycznie osobowości nie ma i jest to taki straszny ogólnie minus dla tego bohatera. Yy, nie ma za bardzo jak się w niego wczuć. Co by tutaj jeszcze mógł powiedzieć? Bardzo mi się niektóre mechaniki w tej grze nie podobają. Ogólnie jest tak, że jeśli wykonujemy misję dla poszczególnego gangstera, to koniec końców skończy się na tym, że ten gangster nas jakoś zdradzi, albo my jakoś zadrzemy z tym gangsterem i praktycznie, jeśli zakończymy grę, to każdy gang, chyba poza Yakozą, będzie chciał nas zabić. Zawsze, gdy mijamy jakiś członków gang, gangu, a to na przykład Yardi, Leon, Triady, to ci gangowcy zawsze do nas strzelają, zawsze chcą nas zabić, a niestety auta w G T A trzy są strasznie czułe i naprawdę bardzo łatwo oni te auta niszczą i to jest taki straszny minus, strasznie jest to też wkurzające, bo jeśli na przykład chcemy zbierać paczki, no to taki, tacy Leoni, oni nas zaatakują za pomocą swoich shotgunów i to jest też strasznie wkurwiające, że gang Leoni, oni są w posiadaniu shotgunów i te shotguny są wręcz zabójcze. Jeden strzał z takiego shotguna i już praktycznie Claude nie żyje. Więc to jest po prostu masakra, że oni aż tak dojebali gang Leon, że jest w stanie z tych shotgunów nas tak łatwo zdjąć. To jest po prostu bardzo wkurzające. Z innymi gangami już niestety, niestety, co ja gadam, z innymi gangami już na szczęście nie ma takich problemów, lecz w dalszym ciągu te, ci gangowcy, ta triada, ci Yardi, oni są strasznie irytujący, gdy sobie ich mijasz, a oni nagle do ciebie strzelają, na przykład, na przykład psują ci auto, gdy masz już to auto w gorszym stanie, to jest naprawdę strasznie irytujące. Również poszczególne niektóre misje poboczne w tej grze są wkurwiające do tego stopnia, że zrezygnowałem z przechodzenia G T A trzy na sto procent. Mianowicie te takie misje zabawkowe, gdzie to na przykład... Yy, dobra, właściwie to nie są misje zabawkowe, to są bardziej misje terenowe. Yy, misje terenowe, gdzie na przykład patriotem musimy yy, yy, przez góry yy, pozaliczać parę punktów kontrolnych, to jest tak strasznie wkurwiające i praktycznie dla mnie to jest wręcz niemożliwe do przejścia. Ogólnie G T A trzy jest wręcz za trudne pod niektórymi względami. A remaster jedynie pogorszył sprawę. Naprawdę, jakby jakiś remaster miał powstać G T A trzy ponownie, no to po to, żeby poprawić niektóre mechaniki, a nie grafikę. No, remaster G T A trzy to poprawił jedynie tam niby grafikę trochę, ale niczego kompletnie nie zmienił, jeśli chodzi o animację, jeśli chodzi o, o na przykład, no, poszczególne tam e, mechaniki, które przydałoby się naprawić. Nic tutaj kompletnie ten remaster nie zmienił, więc to jest ogólnie taki wielki minus dla tego remastera. A jeśli chodzi o same G T A trzy, no to niestety te mechaniki sprawiają, że ogólnie grę odbieram gorzej od G T A Vice City, G T A San Andreas. Co prawda G T A San Andreas też ma wkurwiającą misję w postaci B M X-a, G T A Vice City ma wkurwiającą misję w postaci P C J Sielcet, no ale na G T A trzy niestety ma więcej takich wkurwiających misji, jest to naprawdę irytujące.
Samochodów trochę tutaj mamy, mamy parę samochodów osobowych, mamy samochody sportowe, mamy jakieś śmieciarki, yy, ale niestety nie ma tu motocykli, co jest naprawdę ogromnym minusem, bo też tutaj, co ciekawe, G T A trzy je-, są do robienia skoki, no a wiadomo, że tak autem trochę niefajnie się te skoki wykonuje i to jest też taki minus, że niestety G T A trzy nie ma motocykli, co też również utrudnia nam przejście gry na sto procent, jeśli chcemy również robić te skoki kaskaderskie. No i co bym tutaj jeszcze mógł powiedzieć na temat G T A trzy? Hmm. Myślę, że już chyba wyczerpałem temat, więc podsumowując, G T A trzy niestety z mojej perspektywy nie jest aż tak dobre, jak z perspektywy innych ludzi. Niezmiennie to i tak fakt, jak najbardziej grę polecam, no jest to jak najbardziej, no dobre G T A, tyle że dla mnie nie jest aż tak dobre jak chociażby G T A Vice City albo G T A, G T A San Andreas. Ocenię G T A trzy na ocenę mm, cztery na dziesięć, to jest najwyższa nota, którą mogę dać. Niestety e, główny bohater, również parę mechanik, które mnie w tej grze irytują, sprawiły, że po prostu nie jestem w stanie tej grze dać wyższej noty. Również ta gra nie ma za bardzo ciekawej fabuły mm, i ubolewa na tym strasznie. Również Mary-, Maria jest strasznie wkurwiającą postacią, jak zwykle oczywiście Rockstar, e, musi dać jakąś kobietę, która wkurwia, to jest wręcz kwintesencja, e, każdej gry od Rockstara, że zawsze jakaś kobieta musi być wkurwiająca w ich grach. Zupełnie jak w Life is Strange w sumie. Więc to też, no, łączy G T A z Life is Strange. No ale dobra, ja w tym momencie będę kończył, to będzie na tyle. A w następnym odcinku będzie kolejna gra od Dark Pictures, tym razem będzie to Little Hope. Na razie.